Dzień dobry, witam wszystkich. Godzina 12:01. Zaczynamy nasz live analityczny. Gorąca prośba do wszystkich, napiszcie na czacie, czy na Facebooku, czy na YouTubie, czy dobrze widać, czy słychać. Mam nadzieję, że wykres euro-dolara już widzicie u siebie również. Tutaj się wydarzył taki dosyć prosty motyw, o którym mówiliśmy też wczoraj. Ja go jedynie przypomnę. Setup intradayowy został zaksięgowany. Tutaj celowałem troszeczkę nawet niżej, także pozytywnie mnie to zaskoczyło, bo lokalny opór, o którym mówiliśmy, to była dokładnie ta linia, już sobie przypominamy, czyli ten nasz układ ZZB. Widzimy, że ten poziom został mocno naruszony, został jedynie górny cień, odjechaliśmy w dół i według mnie w tym momencie na eurodolarze zaczynamy spadać. Jak głęboko? Już Wam pokazuję, bo tutaj mamy dosyć fajny ruch mierzony, także precyzyjnie jesteśmy w stanie to sobie wyliczyć. Mamy A, mamy B, mamy C i mamy D. Już widzimy, że ta korekta prosta, czyli potencjalny nasz zygzak, wypada w tym miejscu i są to okolice 1,1090. Według mnie tutaj ta fala CD no, powinna wybić po pierwsze ten niebieski prostokąt, czyli układ overbalance raczej wybijemy dołem i docelowo tutaj zaksięgujemy mierzenie 1,1090. Gorąca prośba do wszystkich, dajcie mi znać, czy jest ok, czy widać, czy słychać. A YouTube, widzę, nam nie wystartował. Nie wiem dlaczego. Muszę w takim razie sprawdzić, co takiego nie zadziałało. Tutaj widzę, dołączacie na Facebooku, ale zobaczcie, jakiś mały problem z transmisją na YouTubie. Ok, w takim razie muszę szybciutko tutaj przekierować wszystkich na Na Facebook, ewentualnie na naszą grupę Forex and Crypto Trading. Może minutka dosłownie. Ok. Zobaczmy, czy osoby się pojawiają. Tak, widzę, nowe osoby już dochodzą. Dobrze, poczekajmy dosłownie pół minutki. Niech wszyscy się zbiorą. No, na YouTubie coś dzisiaj się zadziało takiego, że widzę, transmisja na mnie poszła. Rzadko to się zdarza, ale czasem tak. Czasem tak jest. No nic, to jest technologia, która niekiedy nie zawsze dobrze działa. Ok, widzę, osoby do nas dołączają. W takim razie szybkie powtórzenie tego, o czym mówiliśmy. Euro-dolar, mierzenie FS100, 1 do 1, 1,1090. Mamy tutaj jeszcze dosyć ładny ZZB. To jest, słuchajcie, taka strefa popytowa, która mnie interesuje. To jest naprawdę bardzo ważne miejsce w tym momencie, tutaj ten, do którego pewnie dążymy. Uważam, że ten poziom będzie spokojnie zaksięgowany 1,1090. Powtarzam jeszcze raz, czyli liczymy na to, że wyjście dołem z tego układu overbalance, tego niebieskiego prostokąta prawdopodobnie nastąpi. GBP-USD. No, GBP-USD tutaj też się zbliża do tego poziomu. Tutaj sytuacja jest w sumie podobna do tego, co mamy na euro-dolarze, bo na euro-USD mamy, zobaczcie, 1 do 1 i na funcie do dolara też ten 1 do 1 jest. Ja pewne mierzenia, które są już nieaktualne, one raczej nie będą nam grać, wykasuję, żeby tutaj był porządek na wykresie i zaznaczę to, co jest ważne. A ważne są dwa zielone wsparcia, 1,2823, 1,2775, czyli dolny ZZB i mamy dolną podstawę tego pomarańczowego prostokąta, czyli overbalance. Oba poziomy bardzo ważne, także warto o nich pamiętać. Tutaj docelowo ten 1 do 1 na ZZB, niższy poziom, no wygląda też ciekawie, także to są potencjalne miejsca do zawierania długich pozycji. Jeżeli chodzi o dolara do jena, tak jak wspominaliśmy, tutaj podtrzymuję moje zdanie, fala CD, ona będzie bardzo ciężka do wytrzymania, ale myślę, że powinna się udać, zwłaszcza cierpliwym graczom. Tutaj nawet nie mieliśmy szansy podczepić się pod to, co idzie, a idzie prawdopodobnie impuls wzrostowy. No ja wskazywałem taki dosyć ciekawy poziom, też byłem tam ustawiony, rynek odjechał bez nas na poziomie 108,05, także możemy go wykasować. Był potencjalny taki pomysł na korekcie prostej, żeby wejść, rynek odjeżdża, idziemy wyżej. Także tutaj docelowo, przypominam, cały czas 161,8 FIBO, 109,68 to jest taki docelowy poziom. Jeżeli chodzi o euro-jena, no EJEK, słuchajcie, jednak to 61,8 to jest bardzo ciekawy motyw, też taki edukacyjny. Piękny klaster FIBO, zobaczcie, zadziałał, no bardzo, bardzo precyzyjnie, tak? Wydłużenie, czyli po raz kolejny się powtarza, zobaczcie i potwierdza to, o czym mówimy, czyli wydłużenie Fibonacciego FS 161,8, jak pięknie działa. Jak pięknie działa na przykład z prostym mierzeniem FIBO, no też nie byle jakim, bo tutaj widzimy 61,8. Co prawda ja przegapiłem ten setup, bo też miałem pozycję po prostu w innych parach, w Australijczyku, między innymi na Ertku, prawda, więc jakby nie mam zwyczaju grać wszystkiego, ale bardzo ładnie tutaj ta strefa zadziałała. W tym momencie prawdopodobnie wyjdziemy wyżej. To jest bardzo podobna sytuacja do tego, co się dzieje na dolarze do jena. Dolar do jena idzie górą, więc prawdopodobnie euro-jen pójdzie za nim i wybije ostatnie maksima. I wybije ostatnie maksima. No tak, moi drodzy, to wygląda. Okej. Lecimy dalej. A jednak tam transmisja, słuchajcie, na YouTubie działa. Ja mówię, co jest tak mało osób na Facebooku? No nie mało, bo prawie 50, ale wystartowała troszeczkę w innym kanale, na innym tym, na innej playliście, tak jakby. Ale widzę, że poradziliście sobie z tym, po prostu wystarczyło odświeżyć nasz kanał. Okej, dobrze, no to w takim razie się uspokoiłem, dobrze, że działa nam wszystko. Tutaj widzę wasze informacje, komentarze. No jest okej, <laughs> dobrze, jest okej. Lecimy dalej. Euro PLN. Przypominam, długą pozycję mam i na dolarze również. Tutaj celuję no co najmniej w okolice tego dosyć ważnego oporu. Jakby nie było, ten dołek jest ważnym punktem odniesienia, to jest 13 dzień września, okolice 4,31. No i myślę, że ten ZZB w tych rejonach on będzie zaksięgowany. To jest dla mnie w tym momencie strefa podażowa, więc ja sobie to zaznaczam takim kolorem bardziej podażowym, a więc niech będzie ten różowy, on jest w miarę czytelny. No i tutaj taki motyw, który dosyć często się też pojawia, czyli odbicie od 786, wypełnienie tego układu harmonicznego. Dochodzimy do punktu B, odbijamy i księgujemy 886. Tu jest pewnego rodzaju pułapka, bo niektórzy, którzy jakby nie rozumieją tego, że punkt B jest taki ważny, od tego miejsca cofka bardzo często następuje, to myślą, że ten poziom FIBO może nie zadziałać. On działa, tylko że on działa do pierwszego scenariusza. Pierwszym scenariuszem jest ZZB, czy pierwszym przystankiem, może tak powinienem powiedzieć, jest ZZB, czyli biegunowość z punktu B i dopiero mamy cofkę i od tego miejsca, od głębszego poziomu, ten ruch docelowy jest mocniejszy, więc tutaj po prostu proszę o tym pamiętać na euro PLN. USD CHF, zbliżamy się, w końcu się zbliżamy do tego poziomu. Ja już tutaj od samego rana bacznie Obserwuję franka, dlatego że sam poziom już jest naprawdę bardzo ciekawy, 0,9920. Ciekawa jest też formacja, która się zamknęła, 4-godzinówka. Zwróćcie uwagę na ten dolny cień. Tutaj no jednak mamy dosyć ważną informację, że ten popyt się tutaj uaktywnia, prawda? Więc prawdopodobnie zaatakujemy te rejony 99, 0,9920. No i docelowo myślę, że ten układ harmoniczny, ten pomarańczowy zaczniemy wypełniać. Także jakby nie było, ta fala CD prawdopodobnie będzie do wyjęcia. Zobaczymy. Najpierw musi się scenariusz zacząć realizować. Euro AUD. Pięknie tutaj dwie pozycje mi zarabiają. Troszeczkę się obawiam jednego miejsca. Już Wam pokazuję. Tutaj mamy piękne odbicie. No to jest klasyczny przykład. ZZB, strefa wsparcia, potwierdzona FIBO. Też to rozgrywałem, zresztą to wszystko pokazywałem kilka dni temu, mam nadzieję, że też na tym skorzystaliście, bo setup był bardzo prosty, tak? Względnie prosty, no nie chcę powiedzieć, że jakiś był banalny, prawda, bo trzeba znać odpowiednie techniki, natomiast ten dołek był do wychwycenia. Ok, pierwszy przystanek. Słuchajcie, pierwszy przystanek to jest ta strefa podażowa. Już tłumaczę i pokazuję, dlaczego uważam, że tutaj możemy zareagować. Te strzałki sobie przestawimy troszeczkę niżej i dołożymy do tego mierzenie FIBO. No na oko pewnie widzicie, że tutaj też są już rejony 61. Zaznaczę innym kolorem, żeby nam się nie zlewał ten czerwony. Niech będzie niebieski. Proszę zobaczyć, 61,8 FIBO i to jest poziom 1,6346. To jest dla mnie taki target na pewno z jednej pozycji, czy z obu, to zobaczymy. No, jedna na pewno, mam dwie długie pozycje, dwa longi. Jedna będzie targetowana tutaj. Jeżeli ten poziom nie zostanie zauważony przez rynek, bo oczywiście może być coś takiego, to wtedy prawdopodobnie idziemy na ostatnie szczyty z tendencją do wyjścia górą, więc drugą pozycję sobie zostawię. Natomiast ta strefa jako przystanek, chwilowa konsolidacja czy wyhamowanie rynku, no myślę, że jest to wielce prawdopodobne. 1,6350, te okolice na euro Australijczyku. Także proszę sobie o tym też proszę pamiętać o tym, proszę sobie to zaznaczyć. Australijczyk, też mam pozycję, tutaj bardzo ładnie się sytuacja rozwija. Nie widzę jeszcze żadnego tutaj niepokoju do zamykania tej pozycji. Ja mam cały czas short, jak wiecie, już od dwóch albo nawet już trzeci dzień. Dzisiaj mamy czwartek, tak, to trzeci dzień. Tutaj mam, przypominam, dwa targety. Nie po to są zaznaczone różnymi kolorami prostokąty, żeby z nich nie korzystać. Oczywiście to nie są przypadkowe jakieś tam prostokąty czy kształty. To są układy pokazujące największe korekty w obecnym impulsie wzrostowym. Obecny impuls wzrostowy, czyli mam na myśli to, co się działo od tego dołka z 1 października, z pierwszego tego miesiąca, tutaj do tego szczytu. Wejście, przypominam, było na wydłużenie FIBO, proszę zobaczyć, 161. Podwójny retest na H1, czyli pierwszy test, odbitka, drugi test, piękne formacje świecowe, objęcie bessy, czyli informacja o tym, że podaż tutaj zaczyna przejmować kontrolę. No i staramy się wyjść tutaj z tego odbicia. Pierwszy target 0,6813 i docelowe miejsce, czyli dolna podstawa pomarańczowego, tego największego układu korekcyjnego 0,6790. Uważam, że jeden i drugi target będzie zaksięgowany, ale o tym też na żywo tutaj o 12 będę o wszystkim mówił. Wczoraj tutaj pojawiła się też taka propozycja jakiej pary, której ja na co dzień nie obserwuję, USD do Zara. Już ją zostawiłem, ale myślę, że ją zastąpimy, bo ona była chyba taki jednorazowa propozycja. Ja na tej parze nie gram, więc myślę, że możemy ją zastąpić czymś z funtem, prawda? Przypominam, funt na przykład do jena to jest bardzo, bardzo ciężki w tym momencie setup do zagrania ze względu na zawirowania brexitowe i tak dalej. To po pierwsze. Po drugie, jak sobie zobaczymy, znaczy zawirowania, napięciem, <laughs> może bardziej to słowo byłoby lepsze, związane z Brexitem. Tutaj mamy 61,8, które zostało już tyle razy przetestowane, nadbijane i była próba wyjścia górą, że ja tego momentu i tego poziomu nie rozgrywam. Mówię otwarcie, mimo że widzimy ewidentnie, konsolidujemy i gdzieś tam ta próba odbicia, jakaś podaż się pojawia. Natomiast patrząc po wolumenie skumulowanym, proszę zobaczyć ten zielony, tutaj tej podaży jeszcze nie widać. Także troszkę się obawiam tego, że to są takie chwilowe przystanki przed docelowym wyjściem w górę. Tutaj mamy jeszcze 1 do 1 A, B, C i D i to jest według mnie takie miejsce, które będzie zaksięgowane, czyli szeroka geometria 1 to 1 142,76, czyli typowa korekta pędząca z zaksięgowaniem po prostu tutaj mierzenia, czy też dokładnie mówiąc projekcji Fibonacciego 1 do 1. I uważam, że to miejsce będzie zaksięgowane na funcie do 1, ono jest po prostu ważniejsze dla mnie w tym momencie, aniżeli to 61,8. Przechodzimy do indeksów. Jeżeli są jakieś pytania, to proszę zadawajcie na czacie. Jeżeli potrzebujecie dokonać jakiejś analizy, to piszcie mi. Mamy dobry czas, więc spokojnie możemy sobie wszystko omówić. O, Grzegorz proponuje Kanadyjczykiem, żebym zastąpił tego Zara. No dobrze, USD CAD, czyli tutaj sobie dodajemy. Co tutaj takiego? Wyskoczył jakiś komunikat. USD CAD, USD CAD. Tutaj padła propozycja. O, okej. O, i w sumie to jest dosyć fajna propozycja, bo na Kanadyjczyku tutaj sprawne oko wychwyci, że rysuje nam się układ harmoniczny. Zaraz zobaczymy, czy tutaj on jest precyzyjny, czy nie. No to 61,8, troszeczkę tej precyzji brakło, próba wybicia, jednak dolny cień został, aktywował się popyt.
Powiedzmy, że jest ok. Zbliżamy się do 886, więc tutaj ten poziom będzie dosyć ważny, technicznie istotny. Zaznaczmy sobie to układem harmonicznym, czyli lecimy od dołka, mamy XA, AB, BC i punkt D 886, 1,3054. Dosyć ważna strefa, słuchajcie. Zobaczmy, czy nie ma jakiegoś klastra FIBO, czyli pomierzmy, tak jak to się często robi, czyli mierzymy falę BC w układzie. I co mamy? 127, ale nie pokrywa się. No niestety, to mierzenie jest nieprecyzyjne, a więc je kasujemy, czyli zostaje nam tutaj wsparcie wynikające z punktu D w formacji harmonicznej z poziomu 1,3056. Także warto jakieś alerty ustawić, obserwować ten poziom. Przechodzimy do indeksów. Tutaj mamy wypełnienie, jeden i drugi układ, słuchajcie, bardzo ważna sytuacja i bardzo ciekawa, przynajmniej technicznie mega ciekawa. Pierwszy to jest układ harmoniczny, czyli to, co widzimy tutaj, zakończone 127,2, mówiliśmy o tym wczoraj, pięknie weszło, tak? Idealnie dojście, zamknięcie ceny na FIBO, wypełnienie układu, wszyscy to widzimy, tak? Co jest wyżej? Wyżej też są nie byle jakie mierzenia. Dwa najsilniejsze, 2 razy 161,8, czy tak zwany klaster FIBO, zagęszczenia dwóch mierzeń z różnych niezależnych w ogóle fal, które zostały na rynku odpowiednio pomierzone. I co się może wydarzyć? W tego typu sytuacji widzimy, że jeden poziom jest ważny i drugi, który jest wyżej, też jest ważny, tak? No i co robić? W tym momencie ja pozycji nie mam, bo patrzę też na wolumen. Jeżeli nie będę widział w żaden sposób tej podaży, która się pojawia, tutaj jeszcze jej nie widzimy, no to raczej na siłę krótkich pozycji brał nie będę. Co się może pojawić? Bo często się to pojawia, lekkie odreagowanie, próba ataku i tutaj wybicie, to jest typowy motyw wybijający stopy, prawda? Dla tych, którzy grają na FIBO, czy po prostu mają krótkie pozycje, bo mówią, że jesteśmy wysoko na indeksach, nie? Bo też niektórzy mówią, że korekta się należy, prawda? Nic się nie należy na rynku. Jeżeli będą chcieli, to pociągną i przebiją 13 tysięcy, prawda? Więc to tak myśleć nie możemy, bo to patrząc, ja wiem, że z perspektywy H1 czy H4, no widzimy, że tutaj ten ruch robi wrażenie, tak? Ale to jest jeden z możliwych scenariuszy, tak? Który gdzieś tam jest oparty na pewnej geometrii i powtarzalności. Także ja bardziej bym się skupił tutaj w tych rejonach 12 920, 12 930, czyli ta strefa. Dlaczego? Dlatego, że no, jeżeli mielibyśmy porównać, co jest ważniejsze, tak? Czy spróbować odpowiedzieć na pytanie, co jest ważniejsze, czy klaster FIBO 2 razy 161, czy układ harmoniczny? Wybieramy to pierwsze. Dlaczego? Statystyka. W tym momencie na tym klastrze FIBO, ja to badałem jedno i drugie, bo układami harmonicznymi ponad 10 lat się zajmuję i klastry FIBO tego typu, one działają, to znaczy działają, reakcja podażowa tam jest na 10 przypadków 8-9 momentów, gdzie odbijemy, gdzie jest wyhamowanie, gdzie rynek ten poziom zobaczy. Także po prostu ta strefa na 12 920, 930 jest dla mnie ważniejsza. Jeżeli chodzi o S&P, konsolidacji ciąg dalszy, 3000 i 3000 i to się nudne staje, bo non-stop atakujemy, jak nie z jednej, to z drugiej strony, wybijamy, odchodzimy kilka punktów, znowu dochodzimy, idziemy bokiem. Także ja tutaj żadnych pozycji nie miałem ani nie mam, ja nie gram trendów bocznych, horyzontalnych i tak dalej, także tutaj czekam na wypełnienie tej szerokiej, co prawda bardzo szerokiej formacji, no ale ten układ kraba, bo on tak się nazywa z zakończeniem na 161, akurat taki szeroki, taki rozciągnięty w czasie jest. Także tutaj czekamy cierpliwie na 3100 i to jest poziom, który mam na celowniku. Jeżeli chodzi o złoto, złoto według mnie pozostanie tutaj w trendzie bocznym z tendencją do wyjścia dołem. Także to też jest dosyć istotne, że tutaj ta formacja prawdopodobnie dojdzie do FS100, nawet do mierzenia 161, wypełniając tym samym układ harmoniczny. Także no, ten 1 do 1 jest tutaj taki bardzo szeroki. No myślę, że warty zainteresowania. Tak? Po prostu chciałbym zwrócić uwagę na ten poziom, który znajduje się niżej, na 1422, no ale jeżeli myślimy o jakimś horyzoncie wyższym, czyli H4D1 nawet, to warto spojrzeć na szerszy, troszeczkę w szerszej perspektywie, a wygląda to, moi drodzy, w ten sposób. Zobaczcie. Czyli wypełnienie tej korekty, klaster FIBO i poziom, który widzimy, że wielokrotnie był naruszany, testowany, ale generalnie rynek ten poziom widział. Powtarzam zatem raz jeszcze 1422 i w dłuższej perspektywie na to miejsce czekamy. Ropa WTI. Ropa WTI, tutaj wychodzimy mocno do góry. Zobaczmy na interwale 4-godzinowym, jak to wygląda. Co tutaj takiego mamy? Część rzeczy sobie wykasujemy. Część rzeczy sobie wykasujemy. Tutaj mamy też 1 do 1 taką potencjalną korektę elliotowską. Zaraz zobaczymy, czy mamy złapaną jakąkolwiek symetrię, czy nie. Mamy A, B, C i D. Mamy 1 do 1, 56, 30, 56, 40. No i teraz kolejna rzecz, sprawdzimy, czy mamy jakiekolwiek potwierdzenie w postaci wewnętrznego mierzenia, bo jeżeli nie będzie, to setup odrzucamy, jeżeli będzie, to się nim zainteresujemy. Nie mamy. Widzimy, że mierzenie FS100 jest pomiędzy 38 a 50, a więc tutaj żadnego potwierdzenia dodatkowego czy klastra FIBO po prostu nie mamy. Zobaczmy zewnętrzne mierzenie tej fali spadkowej od szczytu do dołka. O, i to mi się podoba. Proszę zobaczyć. Inny kolor wrzucimy, niech będzie kolor czerwony. Mamy 161,8, no i mamy FS100 i mamy fajną strefę podażową. Zaznaczamy, odczytujemy poziomy 56, 48, 56, 50, a więc tutaj dajemy strzałkę, żeby o tym poziomie, właściwie o tej strefie nie zapomnieć, bo sobie do tego jutro wrócimy. Przechodzimy do kryptowalut. Zobaczmy, co się dzieje na Bitcoinie, a tam się troszeczkę krew polała.
I spadliśmy do takiego miejsca, które akurat jest bardzo, bardzo bliskie, jeżeli chodzi o tutaj moje podejście i to, co wykonuję, bo też nie chcę sugerować, więc może nie będę mówił, czy pozycję mam, czy nie, żeby to też nie było odebrane jako tam rekomendacja, czy jakiś sygnał inwestycyjny. Natomiast zwracam uwagę na to, co tutaj się znajduje od strony technicznej. A od strony technicznej no mamy nie byle jakie poziomy, bo mamy 161 ostatniego ruchu, mamy 161 całości z W1 i piękne mierzenie 61. Też może na tym etapie już Wam pokażę, dlaczego uważam, że ta strefa jest taka, taka ważna. Proszę zobaczyć. Mierzymy cały ruch tutaj od tego dołka. To był początek, słuchajcie, grudnia zeszłego roku, a więc niedługo rok będzie. Mierzymy tutaj do 13800 i mamy 61,8 ruchu. Co ciekawe, ten ruch, czyli ten szczyt tutaj z 23 czerwca, to też jest 61,8, ale z interwału jeszcze szerszego, nawet na kresce miesięcznej to widać. Przypominamy, zobaczcie. Proszę zobaczyć. Mamy 61, no to jest taki poziom, który ja pamiętam, bo ja go brałem, też o tym mówiłem na live'ie. Co prawda nie wytrzymałem całego tego ruchu spadkowego, no bo to takie łatwe nie jest, natomiast precyzję tutaj tego szczytu uchwyciliśmy i widzę, powiem Wam, bardzo duże podobieństwo z tym zagraniem tutaj na spadki, w tym kontekście, co mamy tutaj na wzrosty, bo też jest 61 i tam też były takie potwierdzenia, też był klaster FIBO i były dwa dodatkowe mierzenia, które tutaj mamy, więc wygląda to bardzo ciekawie, 7200, 7300. Także do tego będziemy pewnie jeszcze niejednokrotnie wracać, bo to są już takie rejony, które uważam, że warto o nich pamiętać i jakoś tam poważnie o tym myśleć, tak? Zobaczmy, co się dzieje na Etherze. No Ethereum wypełniło układ harmoniczny, 886 zaatakowane. Ja mam pozycję, miałem jedną na portfelu kryptowalutowym, zamknąłem z zyskiem to, co miałem, przede wszystkim Ripple'a. Tam miałem krótkie pozycje, przypominam. Jeżeli chodzi o Ether, tutaj nie wykonuję w tym momencie żadnych ruchów. Jedną pozycję miałem, ale no, nie wiem, czy jej nie będę zamykał, bo jeżeli Bitcoin spadnie w dół, to wiadomo, że wszystkie inne altcoiny również pociągną, więc tutaj chciałbym też po prostu mieć taką świeżą, czystą głowę, tak, żeby nie wisieć tam w jakichś pozycjach niepotrzebnie. Ale pokażę Wam to, co się działo na Ripple'u i w sumie z tej pozycji jestem bardzo zadowolony i u siebie na prywatnym portfelu, i to, co pokazałem w grupie kryptowalutowej, bo tutaj ten ruch spadkowy, no wyjąłem. Nie wyjąłem go w całości, bo nie zdążyłem zamknąć, natomiast w 70 ponad procentach został wyjęty. Dlaczego mówię, że jestem zadowolony? No z kilku powodów. Po pierwsze, po raz kolejny tutaj precyzja FIBO dała o sobie znać. Zwróćcie uwagę na ten klaster 786, 161,8, a więc nie byle jaka strefa, prawda? Dwukrotnie przetestowana. Mało tego, mamy układ harmoniczny, zaznaczam formację harmoniczną, tutaj mieliśmy klasykę, czyli XAB, Punkt B na 61, punkt D 7,8 to jest podstawowa formacja harmoniczna, układ Gartleya. Pięknie zaksięgowany, zobaczcie, no i taka reakcja jak w dniu wczorajszym, czyli przyspieszenie, wypełnienie, piękne odbicie z bardzo ciasnym stopem to było zagranie. A więc tutaj stosunek zysku do ryzyka wyszedł naprawdę bardzo, bardzo duży, tak od strony matematycznej mówiąc. Także to wygląda fajnie, natomiast w tym momencie sytuacja jest troszeczkę nerwowa, można powiedzieć, na kryptowalutach, no bo wczoraj krew się polała i w tym momencie tutaj oczy są zwrócone na Bitcoina. Moje tak samo, 7200, 7300 i ta strefa jest do obserwacji. WIG20 na zakończenie, układ harmoniczny 1 do 1, układ Gartleya 2260, 2265. Tutaj się nic nie zmieniło od wczoraj, a więc czekamy cierpliwie na zaksięgowanie tutaj tego poziomu. Poziom też ciekawy, bo mamy 1 do 1, mamy układ harmoniczny, też jest klasyka, czy dokładnie taki układ, jaki był na Ripple'u, co też potwierdza, że te układy się pojawiają na każdym płynnym i zmiennym instrumencie. Tak? Tutaj podstawowe dwa kryteria to właśnie płynność i duża zmienność, żeby te fale były widoczne i bez względu na to, czy to jest WIG20, Ripple, Bitcoin, czy euro-dolar, czy złoto, te formacje się pojawiają i co ważne, są skuteczne i działają. Także na WIG-20 czekam cierpliwie na wypełnienie fali CD i całego układu harmonicznego. Ok, jeżeli są jakieś pytania, bardzo proszę pytać. Ja sobie zobaczę, co tutaj się dzieje na czacie. Dzisiaj jakaś rekordowa publiczność, jest bardzo dużo osób, a to chyba przez to, że przez chwilę nam nie działała transmisja i weszliście na Facebooka, ale na YouTubie też widzę ponad 130 osób mamy. Dobrze, co tutaj ma? Jakie mam depo? No ja mam kilkanaście rachunków, tutaj odpowiadając na twoje pytanie, więc to ciężko też określić, bo na każdym jest troszeczkę inna strategia zarządzania i budżetowania pozycjami. To jest ważne, bo jeżeli chodzi o narzędzia, no to znacie moje narzędzia i spojrzenie na rynek. Natomiast prowadzenie pozycji, styl na różnych rachunkach jest różny, ale to ciężko odpowiedzieć w jednym czy w dwóch zdaniach. Jaki mam wolumen? Wolumen mam ustawiony i skumulowany, który mi pokazuje otoczenie i pokazuje mi pewnego rodzaju sentyment. I tak jak czasem Wam daję takie wstawki, czy ta podaż się pojawia lub popyt, to jest dla mnie ważne i wolumen realny akurat na tej platformie jest dostępny. Okej, dobrze, słuchajcie, więcej pytań nie widzę. Słyszymy się w takim razie jutro o godzinie 12. Najbliższy live będzie live trading u mnie 15 listopada. Już data została oficjalnie potwierdzona. Mamy pierwszych chętnych, także jeżeli ktoś tutaj nas słucha, ogląda tę transmisję, chciałby przyjechać, wspólnie pohandlować, zapraszam serdecznie. Wystarczy do mnie napisać, żadnych opłat tutaj nie ma, wszystkie koszty są po mojej stronie, także miło będzie się spotkać, potradować na żywo. Także do zobaczenia w listopadzie, 15 dzień listopada, natomiast my się słyszymy codziennie o 12, także łapka w górę, zasubskrybujcie sobie nasze kanały i jak nie na Facebooku, to na YouTubie zawsze gdzieś tam nas znajdziecie. Powodzonka i miłego dnia wszystkim. Trzymajcie się, cześć!